Dźwięki nadziei. Teologia pieśni adwentowych. Prezentuje ks. Paweł Broński. Pobożne i radosne oczekiwanie na przyjście sprawiedliwego, zarówno w adwencie, jak i w całym życiu chrześcijańskim, wymaga czujności, czyli trwania w stanie ciągłej gotowości. Pewność nadejścia Pana z równoczesną nieznajomością dokładnej daty tego wydarzenia, której Bóg nie objawił, pobudza wiernych do oczekiwania z największym pragnieniem serca. Czuwanie wymaga walki z ospałością i niedbalstwem oraz oderwania się od rozkoszy i dóbr ziemskich. Postawa czujnego oczekiwania w radości i nadziei zakłada także trzeźwość, czyli rezygnację ze wszystkiego, co może odwrócić uwagę od oczekiwania Pana. Święty Paweł zachęca w swoim liście mieszkańców Rzymu do przebudzenia się, powstania ze snu i przygotowania na przyjęcie ostatecznego zbawienia. Podobnie czyni autor pieśni adwentowej, wołając: oto się już głos rozchodzi, wstańcie, bracia uśpieni, zbawienie nasze nadchodzi. Noc się w jasny dzień mieni, precz odtąd dzieła niecnoty, wylęgnione wśród ciemnoty. Niech każdy z nas w przyszłości zbroję wdzieje światłości. Z gotowością czuwania wiąże się rozbrzmiewające w Ewangelii drugiej niedzieli Adwentu przepowiadanie Jana Chrzciciela. Jest ono wezwaniem do nawrócenia i przygotowania dróg pańskich. Chrzciciel, ostatni prorok Starego Testamentu, streszcza w swojej osobie i w swoich słowach całą wcześniejszą historię zbawienia w momencie, gdy zaczyna się ona wypełniać. Jan jest znakiem interwencji Boga na rzecz swojego ludu. Jako ten, który poprzedza przyjście Mesjasza, ma za zadanie przygotować drogi Pana, ofiarować Izraelowi poznanie zbawienia, polegające na odpuszczeniu grzechów, będącym dziełem miłosierdzia Bożego, a przede wszystkim wskazać Chrystusa, obecnego już pośród swego ludu. Janowe wezwanie do metanoi i przygotowania się na spotkanie z przychodzącym Panem podejmuje refren adwentowej pieśni: Oto Pan przybywa, prostujcie drogi swego życia.
Oto Pan przybywa, prostujcie drogi swego życia.
Oto Pan przybywa, prostujcie drogi swego życia.
Pośpiesz nam, Boże, z pomocą, wyzwól nas z pęt grzechów naszych. Pośpiesz, a dłużej nie zwlekaj, wzbudź w nas potęgę swą na nowo.
Oto Pan przybywa, prostujcie drogi swego życia.